Witam wszystkich, z tej strony Grzesiek. Szaruwa jeszcze jest, ale już jestem gotowy. Długo, długo dociążałem ciężarki, e, znaczy spławiki, dobrze wygruntowałem. Mam dwie wędki dobrze wygruntowane, bo ostatnio te spławiki nie były do końca dociążone, ale dzisiaj jest ok, super. No tak się grzebałem, grzebałem się, wam powiem, z piętnaście minut na samo gruntowanie, już nie mówiąc, że już było ciemno, jak tu przyjechałem, komary tną. Eee, o, komary tną. Ja już jestem wstępnie e, przygotowany, tylko teraz podać zanętę mm, e, i do boju, i do dzieła. No, nie wiem, czy mówiłem, witam na moim kanale z Bolonką nad rzekę. Spodobało mi się ostatnio w metoda e, maczówki, spławik troszeczkę połowiłem, leszczyk fajny, jak widzieliście, płocie piękne. No i jakoś, no spodobało mi się, no lubiłem kiedyś zawsze łowić na spławik tą metodą. No i postanowiłem dzisiaj znowu w te same miejsce, wolne, w nocy padało, dosyć mocno ludzi wy, wy, wypłoszyło, miejscówka wolna. No nic, zanęta, zanęta przygotowana, tak jak tu widzicie na przebitce. Nie pokazuję wam, jak e, ją przygotowuję, bo pod blokiem dosłownie przy samochodzie to wszystko przygotowuję, rozstawiać jeszcze kamery, to wiedzie widzów, zaraz dużo, zaraz pytania, ale kiedyś wam będę pokazywał, trochę więcej czasu będzie i w ogóle. Do zanęty dodałem Wonder Bronze, prawie cała paczka prawie, została tam jedna piąta może paczki. Miałem troszeczkę z jedną piątą część Wonder Mixa. Dodałem do tego płatki owsiane, dodałem do tego paczkę gliny rzecznej, troszeczkę miałem ziemi torfowej w paczce, to to wszystko tak wrzuciłem, wykorzystałem. Dowaliłem jeszcze melasy wstępnie i dorzuciłem do tego, nie wiem, miałem półkilową paczkę płatków owsianych. No to tak może rzuciłem, ile to było, ze sto pięćdziesiąt gram płatków suchutkich. No i tak jak tu widzicie na przebitce, tak to wstępnie wygląda. E, żadnej tam e, nic nie dodawałem do doklejenia, no bo to jednak spławik. E, rzucę parę kul, takich niewielkich rzucę. E, podejrzewam, że to przy rzucie do wody e, kula się rozwali i będzie to opadało. Jestem na rozlewiskach rzeki, woda praktycznie stoi. E, pff, głęboko jest, jest głęboko, tak jak mówiłem, tam sześć siedem metry praktycznie, później troszeczkę odmierzę, bo to na szybkiego i powiem wam dokładnie mniej więcej, ile to gdzieś będzie. Robię kilka takich mniejszych kul i będę walił do wody. A i nie powiedziałem, dlaczego one mają się rozpaść praktycznie w uderzeniu do wody. Może one się nie rozpadną do końca, ale ostatnio jak słońce zaczęło świecić, połowiłem w toni piękne płocie i chcę te ryby z tej toni wszystko zwabić na dno, żeby ta smuga jakaś tam szła podczas opadania kul i żeby to tam wpadło sobie i te ryby do dna ciągnęło. To są moje takie przypuszczenia. Mam nadzieję, że to się uda, że to będzie jakoś działać ta metoda. Będę z procy jeszcze dostrzeliwał troszeczkę kukurydzy. Mam tam dwie puszki. Jedną na haczyk, drugą będę strzelał do wody. I, i co jeszcze? I co jeszcze? Oczywiście na haczyku kukurydza, na drugie więcej spróbuję dendrobenę. Nie będę tak kombinował, na co będzie brało. To będę zakładał na haczyk. No nic, zabieram się do klejenia, do nęcenia i siedzimy, czekamy, czy coś podejdzie. O. Tak jak widzicie, taki talerzyk podam rybkom do wody. Kukurydzy nie dawałem do zanęty, bo wstępnie będę podawał to z procy. Zgrzałem się. Jest ciepło, osiemnaście stopni, aż w koszulce jestem. Także fajnie, fajnie. Jak widzieliście, te kule w powietrzu, niektóre już się rozwalały. No nie, nie były niczym doklejone. Także o to mi chodziło. E, oczywiście z procy kukurydzę jeszcze troszeczkę podam. Na haczykach póki co tam rzuciłem sobie kukurydzę, a zaraz założę na jedną dendrobenę i łowimy. I tu mam jeszcze procę właśnie, tak jak wam mówiłem. I podamy trochę, wiatru nie ma. Później może troszeczkę ma wiać, ale to może mi nie będzie utrudniać. I tak dywanowo jeszcze tej kukurydzy podamy.
Nie mam żadnej ściereczki, kurczę, no. Będzie troszeczkę problem, ale nic. Wytrzemy o spodnie. Teraz patrzę tak na wędkę, wędka cztery dwadzieścia. Eee, stoper mam ponad połową, no sześć, sześć i pół metra jest głębokości. Zmieniam to już wymęczoną kukurydzę, którą tam założyłem wcześniej, yy, którą tam gruntowałem. Póki co nie ma na razie, na razie brań, ale to jest początek. No mam nadzieję, że coś weźmie. Mam jeszcze jakieś stare, ale jeszcze żywe białe robaczki. To się jak coś będę jeszcze tym wspomagał. Pierwsze bąble wyszły między spławikami. Póki co cisza, ani na kukurydzę, ani na dendrobenę. Ale coś tam się zaczęło kręcić. Jest podane troszeczkę jedzenia. Niech zacznie szukać tej rybki, więcej podejdzie. I będą zaczynały pobierać to, co im podaję tam na haczyku. Poczekamy, poczekamy. Rybka zaczyna się kręcić. Kwestia czasu i coś zacznie brać. Jest pierwsze branie na czerwonego robaka. Podniosło, ale no niestety pośpieszyłem się za szybko. Mam długie robaczki. No nic, coś się zaczyna dziać. Trochę mam problem z stoperem nitkowym na drugiej wędce. Po prostu zaczepił i się rozwalił. Drugi skręciłem, ale jest za gruby. Ciężko przechodzi przez przelotki. Ale coś tam myślę, kombinuję. Malutkie są przelotki w tej maczówce. I tu jest taki problem jeden. No, że, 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 że są drobne, drobne. Ale nic, pierwsze branie po długiej przerwie. Ta ryba jest, bąbluje, kręci się. Tylko no nie chce, nie chce coś pobierać. Ani kukurydzy, ani białego robaka. Hmm, ani, ani, ani. No dendrobenę teraz dopiero coś wzięło, ale więcej, coraz więcej się pokazuje tych bąbli. No może coś ruszy. Kolejne branie na dendrobenę, coś podnosi, zaczyna jechać. Coś tam się dzieje.
O, na białego robaka. Coś tam też zaczyna. Podnosi, podnosi. Weszła, weszła w końcu rybka, no około, słuchajcie, no półtorej dobrej godziny. Nic się nie działo, a teraz coś się zaczyna dziać. Słońce coraz wyżej, zaczyna oślepiać, odbijać się od wody, będzie troszeczkę problem. No może w dzień, w dzień, po tych deszczach w nocy coś się w dzień zadzieje. O, wystawia, wystawia, wystawia. Coś tam mamy. No, niedużego. Ale słuchajcie, jest pierwsza, pierwsza ryba. O! I jest. Połknął trochę pierwszy. Słuchajcie, podeszły leszczyki. Muszę iść powyhaczyć. Nie przygotowałem się. Zobaczcie, nieduży. Taki. Pierwszy leszczyk się zameldował. Czyli podchodzi. Podchodzi rybka. Zakładamy dendro, przepraszam, białego. Zobaczymy, co dalej się będzie działo. Już człowiek odżył, tak półtorej godziny, powiem wam, nic, nic. Z procy podałem takich jeszcze kilka mniejszych kulek. I zobaczymy. Cztery białe. Jest branie na dendrobenę. Dużo robaków jest, poczekam, niech to ładnie połknie i idzie. I coś tam mam. Ładnie wystawiło spławiczek. Co tu mamy? Kolejny leszczyk. Tak. Jest kolejny leszczyk. Jest dużo drobnicy, nie ma większego. Ale jest. Ojejku. O, takie cudeńko, ale coś tam się dzieje. Do siaty. Ładnie, że w końcu wziął. Dołożyłem robaczków. Dokładamy więcej. Bąblować pięknie bąbluje. Zaraz wam pokażę, jak zdążę. Gdzie ten spławik jest.
Zobaczcie, jakie bąble, a rybki no nie za bardzo, no nie za bardzo. Uatrakcyjniam im już co mogę. Tam cały czas pieni. Tu przy tym spławiku stoi i czekam, czekam, aż połknie haczyk. No ale pięknie to wy- wygląda. No, no ewidentnie rybka jest. Jest gdzieś tam w tym łowisku. Po prostu trzeba poczekać. No, jest branie. Na robaka pięknie wystawiło. I coś mamy, ale niedużego. Niedużego. Co tu mamy? Kolejny leszczyk. I takie nieduże krasnale biorą. Ale brania bardzo rzadko. Bardzo rzadziutko. O, taki jeden w jeden rozmiar. Na tą wędkę póki co bierze. Druga wędka też założyłem dendrobenę. Stoi. Nic. O, wyłożyło. Czekajcie, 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 czekajcie. Aj. Jest coś, nie ma. Kurczę, no szkoda. Branie. Tyle czekałem. I jednocześnie branie na dwóch wędkach. Ojejku, ale żem odwalił. Niesamowicie. No dobra, coś tam podchodzi. Bombluje. Żeruje. Mam nadzieję, że będzie tego więcej z każdą godziną. Póki co, no nie ma tego za dużo. Porobię jeszcze kulę, no i donęcę, no, no nie wiem. Myślę, myślę, cały czas myślę, co tu, co tu robić. No te brania naprawdę są bardzo rzadkie, a ryba się kręci, no bo jest. Może jakieś większe, większa ilość podejdzie, to zacznie być troszeczkę ta ryba walczyć o ten pokarm. I, i, i będzie coś się działo lepiej. Wiaterek wieje z prawa na lewa, kręci, kręci. No może nie będzie dzisiaj tych brań, ale mam jeszcze czas. A jeszcze sobie troszeczkę posiedzę. Może coś tam wejdzie. Trzy kule do wody. Może za dużo tej zanęty podałem, nie mam pojęcia. Ale ryba żeruje. Że ryba jest. Dlatego to wyjada z dna i donęcę. Nie będę żałował. Trzy kule i do wody.
O, masz branie leszcza.
Chwyta tamten. O kurwa, wystawił panie. Siedzi. Nieduży, ale... Ale jest.
Branie fajne, tak?
No wykładają, bo to wiesz, przy dnie. No takie drobnice, no.
Tu jest tak głęboko?
Ta. No jeden w jeden takie o. Leszczyki.
Ale, ale fajne branie.
O. I taki leszczyk przy kontroli.
Ale to, to jest...
Jest branie w końcu. Aj, kurde. Pięknie wyłożyło. Ja tutaj przypon wiążę. Patrzę. Jest. No ale nic. Robaki wyciumkane. Aj, tyle czasu czekania. I powiem wam, że no bieda. Ale tam siedzą na łódce. Słyszę, telefony się rozzwaniają. Nigdzie póki co za bardzo nie łowią. No, jest branie na białego robaka. Szybka akcja. Dosyć szybko rybka wzięła po rzucie. No i kolejny leszczyk. Wszystko takie jednego sortu. No nic. A ten to czarny jakiś taki. Na końcu wam pokażę. Założyłem cztery białe i mam tu już takie, zrobiły się kokoniki i założyłem się kokonika. Na koniec haczyka nałożyłem kokonika. O, tak mi się zarymowało. No nic, jedziemy dalej. No, jest branie znowu na białego, ale puste. Ładnie wyłożyło. Pięknie wyłożyło. Kurczę, mogłem jeszcze chwilę poczekać. E, drugą wędkę właśnie zmniejszyłem grunt i kombinuję coś w toni drugą wędką, bo tych brań jest naprawdę bardzo mało. Jest branie w toni. I co tu mamy? Nie wiem, czy nie okoń na czerwonego robaka. Mogę się mylić. I zobaczcie, w toni podniosłem około Podniosłem około cztery przelotki, liczyłem. To jest jakiś metr, metr dwadzieścia grunt. I zobaczcie, na dendrobenkę. Ładnie od dołu zapięty. No chodź tu. Aż się. O, i taki leszczyk. Kombinuję. No bo tu trzeba kombinować, bo nie wiadomo, co z tą rybą się dzieje i gdzie ona jest. Ale co chwila podciągałem tak trzy obroty kołowrotka. Pyk, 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 patrzę, spławik wyłożył nawet w toni i leszcze spławiki e, e, wykładają. Mhm, jest branie. W toni coś tam próbuje. Wystawia znowu. Czyżby one w toni były? Jest. No niemożliwe, żeby to wszystko teraz stało w toni. No ale na to wychodzi, zobaczcie. Zmniejszyłem grunt. Przybliżyłem się. I są leszczyki, ale gdzie są te płocie? Nie widać ich w ogóle. Mega haczyki trzymają. O, i taki kolejny leszczyk. Mhm. Jakieś mam branie na białego, lekko podniosło. Po donęceniu znowu podnosi. Jest. I to zaraz po donęceniu, słuchajcie. Czy te ryby potrzebują, żeby im cały czas coś donęcać? I kolejny. Nie chlap się. Kolejny taki sam wymiar. Uj. Zobaczcie. O, taki leszczyk. Na końcu wam pokażę. Jest na białego. Ale dziwne branie. Jakby nie leszczowe. Zaczęło jechać w bok i później do góry. E, leszczyk. Ale inaczej, inaczej. Dlatego mnie trochę z tropu zwabiły. O, i znowu na białego wystawka. No, dawaj, dawaj. Coś tam się zainteresowało.
Drugą zwiększyłem grunt i dałem e, czerwonego dendrobenę. Póki co też grunt zwiększyłem. E, położyłem na dno e, haczyk. Bombluje, bombluje, dookoła kręci się. Ale tak słabiutko, dalej słabiutko. Tu łódką już spłynęli. E, słyszałem tam przez telefon, z kimś tam rozmawiał, że, że słabiutko. Wszędzie dookoła słabo dzisiaj. Gdzie jest branie? Ja tu w telefonie, a tu wykłada. Ale znowu coś niedużego. Tam przy drugim spławiku żeruje, bombluje. I o tego wezmę podbieraczkiem. O, taki dosyć solidny. To by mi się nie spiął. Patrz. I na białego. No coś tam częstsze te brania się zaczęły. Jakby tam chciało coś podchodzić. Bo przerzucałem wędki. Trochę nagłośnienie będzie inne, bo bo porozładowywały mi się mikrofony. O, jest taki. Ojej. Ojej, ojej. Może go złapię, może nie. Mam do siatki go od razu. Ojej. I jest leszczyk stoni. Już znowu kombinuję. Daję, one pływają tam. Gdzieś one tam pływają, tylko trzeba się po prostu do nich dobrać, szukać, szukać. O, jeszcze nie trafiłem do siatki. Zobaczcie, co udało mi się tym razem skusić. Zobaczcie, jaka piękna płoteczka. Zmniejszyłem grunt o metr, metr dwadzieścia i tak podciągam co jakiś czas i są brania. Słabo żeruję, ale ją właśnie kuszę. Któryś już tak z, z kolei jest leszczyk złowiony i pierwsza taka płoć. Wykładać. I coś tam mamy niedużego. No, zaczyna atakować. I jest leszczyk. Trochę podszarpałem, podszarpałem i go w końcu skusiłem.
Ten malutki, mikroskopijny. Coś takiego. No patrz. No uciekł. Lub do wody. No i dobrze. I tak byś wrócił do wody. I tak byś wrócił do wody. Tak to wygląda na haczyku. Cztery białe i taka już larwa przy... zrobiona już taka sucha, czerwona z białego robaczka. Na dzisiaj kończę. Pokażę Wam rybki. Nie było ich na ten czas, który spędziłem dzisiaj nad wodą. Tych ryb nie było dużo, ale, ale były te leszczyki, płotki fajne, pojedyncze się trafiły z toni, a tak z dna dosłownie bez nadziei, ale tu słyszałem gdzieś w rejonach i miałem kontrol, że te dziś ryby dzisiaj nie współpracowały. Może następnym razem, może w innym miejscu, może po południu wybrały. Nic. Ja zawijam się do domu. Starczy na dzisiaj. Pokażę Wam jeszcze tylko rybki. Co tu udało mi się złowić. Wbrew pozorom parę rybek złowiłem. Yy, przeważnie leszczyki, ale i takie płocie się też trafiały. Co tu jeszcze mamy? Do Wam, żeby pokazać. No nic. Płoteczki. Raz, dwie. O. Takie płoteczki i takie leszczyki. No nic. Wypuszczam rybki. Chodź tutaj. Zaraz cię wypuszczę. I lecę do domku. Rybki w dobrej kondycji wracają. Wypuszczamy siatkę. Takie niemiłe zapachy są. Dobra. Ja tu się składam. Składam wędki, bo jeszcze w wodzie, jeszcze obserwuję, patrzę, ale nic się nie dzieje. Zabieram się do domu. Zachęcam Wam, zostawcie suba, żeby nie ominąć filmiki. Dajcie lajka w górę, w dół, jak Wam się podoba. I piszcie komentarze. Podniesie to moją, e, tak jakby. I zostawcie komentarz e, dla zasięgu mojego kanału. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hejka.